W Akademii Leona Koźmińskiego już od ponad 30 lat wychodzimy poza utarte schematy. Rozwijamy naszych studentów, tworzymy badania naukowe, współpracujemy z biznesem i organizacjami międzynarodowymi, budując kompetencje przyszłości, pokazując, jak wykorzystywać technologie do kreowania wspaniałej wartości.
Aby zapewnić naszym studentkom i studentom odpowiedni dostęp do wiedzy, współpracujemy z uczelniami zagranicznymi, a także z najnowszą technologią. Ekrany Samsung stosowane w salach wykładowych, a także konferencyjnych są odpowiednio dostosowane do wielkości i jasności sal. Rozwiązania te sprawiają, że uczelnia jest dostępna dla wszystkich, dla osób mieszkających za granicą, a także z niepełnosprawnościami. Sale wykładowe wyposażyliśmy w duże ekrany LED, które zapewniają doskonały widok nawet z ostatnich rzędów. Dodatkowo umożliwiają ciekawe i dynamiczne prowadzenie zajęć.
Wyjątkowa uczelnia wymaga wyjątkowej oferty szytej na miarę. Dlatego oprócz monitorów Samsung wdrożyliśmy aplikację MagicINFO. Dzięki integracji tego programu z systemem uczelni, monitory zainstalowane przed salami zawsze wyświetlają aktualne treści i komunikaty.
Zależy nam na efektywnej i nowoczesnej komunikacji wizualnej. MagicINFO pozwala nam na to poprzez zdalne zarządzanie wszystkimi ekranami, co ma wpływ na optymalizację zużycia energii.
Samsung dostarcza rozwiązania nowoczesne i energooszczędne, ale to projekty i klienci jak Akademia Leona Koźmińskiego pokazują nam, jak wykorzystać je w budowaniu funkcjonalnego i przyjaznego środowiska nauki i pracy. I takie projekty są korzystne dla nas wszystkich.